Świat przedstawiony w unOrdinary jest naprawdę okropnym miejscem. W tym świecie kto jest silniejszy, ten ma rację i bycie superbohaterem i pomaganie słabszym jest wręcz zakazane. I w tym okropnym świecie nasz główny bohater John, zwykły nastolatek, trafia do szkoły, która jest rządzona twardą ręką przez elitę uczniowską. Uzdolnieni uczniowie dręczą słabszych od siebie, więc John jest bardzo często obiektem ataków. Ale John jest odważny i zawsze w jakiś sposób stara się odegrać, nawet jeśli kończy się to złamaną kończyną. Jedyną przyjaciółką Johna jest Sera i poznali się w ciekawy sposób, bo Sera chciała wymusić od niego, żeby oddał jej ciasto, a że John jest niezłomny, to rzucił to ciasto na podłogę. Przez to, że Sera jest potężna i jej rodzina zawsze wymuszała na niej ogromną presję, a przez tą sytuację z Johnem zrozumiała, że nie zawsze musi trzymać się zasad, które ktoś inny na nią narzucił. I to łamanie zasad, czy szkolnych, czy rodzinnych, czy społecznych, jest głównym motorem napędowym fabuły. I w pierwszym tomiku wygląda to w taki sposób, że John nie zmieni całego świata, ale może zmienić świat kilku osób. I poza tym wątkiem mam jeszcze dużo tajemnic do odkrycia, ale nie chcę w tym momencie Wam wszystkich zdradzać. Kreska stylizowana jest na mangę i jest w pełnym kolorze i wygląda naprawdę całkiem w porządku i najbardziej mi się podobają kadry, w których John stara się komuś przeciwstawić. unOrdinary jest pozycją z moim patronatem, bo ja po przeczytaniu tego pierwszego tomiku zakochałem się w tym świecie i chcę tylko więcej. Jeśli szukacie komiksu osadzonego w szkolnych klimatach, z supermocami i tajemnicą, to zdecydowanie unOrdinary będzie czymś, co polubicie.